Już wieczór. Gwiazdy mrugają na niebie, a księżyc zagląda przez okno. To idealny czas na bajkę na dobranoc. Połóż się wygodnie, zamknij oczka i posłuchaj. Bumbo i zaginiona myszka. Pewnego ranka w dżungli słońce wstało wyjątkowo leniwie. Świerszcze wciąż grały swoją nocną melodię, a rosa lśniła na liściach. Bumbo przeciągnął się powoli, ziewnął i spojrzał na swoje futerko. Było całe w liściach. Mini? Zawołał. Gdzie jesteś? Zawsze budzisz mnie liściową bombą. Ale nikt nie odpowiedział. Bumbo rozejrzał się dookoła. Zazwyczaj Mini, jego wierna, energiczna przyjaciółka, siedziała już na jego głowie albo skakała między jego uszami. Dziś nie było jej nigdzie. Dziwne, mruknął Bumbo. Może poszła po orzechy. Ale minęła godzina i jeszcze jedna. A Mini nadal nie było. Wtedy Bumbo poczuł niepokój. Złapał liść tropowy, swój planownik przygód i ruszył ścieżką, którą zwykle chodzili razem. Najpierw zajrzał pod długi most z pni. Mini, zawołał. Echa odpowiedziały mu tylko i, ni. Potem poszedł do głośnych skał, gdzie lubiła śpiewać z echem. Tam też było pusto. Wreszcie Bumbo dotarł do papuziego wąwozu. Tam spotkał Kakara, najgadatliwszą papugę w dżungli. Bumbo, szukasz Mini? Widziałem ją rano, powiedział Kakar. Szła sama w stronę mglistego bagna. Co? Tam przecież nikt nie chodzi, zawołał Bumbo. Bez chwili wahania pobiegł w stronę bagien. Jego wielkie stopy chlupotały w błocie, a trąba trzęsła się z nerwów. W środku bagna, pomiędzy paprociami, usłyszał cichy pisk. Bumbo, tu jestem. Mini utknęła na środku małej wysepki. Most z gałęzi, którym przeszła, rozpadł się za nią i teraz nie mogła wrócić. Nie ruszaj się, Mini. Już idę. Ale Bumbo był ciężki. Każdy jego krok mógł zatopić wysepkę. Musiał wymyślić coś sprytnego. Wtedy przypomniał sobie o swojej wielkiej trąbie. Zerwał kilka długich pnączy i uwiązał z nich coś na kształt huśtawki. Jeden koniec przywiązał do drzewa, drugi chwycił trąbą i wyciągnął Mini z wyspy niczym żuraw budowlany. Mam cię, zawołał z radością, a Mini wylądowała bezpiecznie na jego głowie. Oboje upadli na trawę, śmiejąc się i łapiąc oddech. Bałam się, wyszeptała Mini, ale wiedziałam, że mnie znajdziesz. Bumbo uśmiechnął się szeroko. Nawet gdybyś była na końcu świata, zawsze cię znajdę. W drodze powrotnej spotkali Kakara, który już rozpowiadał całą historię wszystkim zwierzętom.
A wtedy Bumbo zrobił z liści laso i bam! Wciągnął Mini jak orzech z dziury. Wkrótce pod baobabem zebrały się wszystkie zwierzęta. Świętowali odwagę Bumbo i mądrość Mini. Nawet stary żółw Gaduś powiedział: to nie siła, ale serce słonia i umysł myszki wygrały z bagienną pułapką. Morał bajki. Prawdziwa przyjaźń to nie tylko wspólne śmiechy, ale i odwaga, by odnaleźć się w najtrudniejszym momencie.